Siema, siema, siema! Dzisiaj gram z moim mm, bratem. Przedstaw się.
Siema.
Jak masz na imię?
Matikox.
No i o to chodzi. Jesteś koks. Dobra, rozpoczynaj czwórki chyba, nie?
No dobra, i gramy w Bed Wars, tak?
Nie, Skywars.
To nie.
Żartuję. Lecisz tą rundką szybciej. Ile chcesz, żeby widzowie zostawili łapek?
Malutko.
Hmm, czyli ile?
Malutko, no.
Poproś ich.
No, piętnaście łapeczek.
piętnaście łapek pojebało?
Nie przeklinaj.
Przepraszam. Szybciej klikaj, bo nie mam całego dnia. Dobra, kliknąłeś. Oj, coś wydaje mi się, że będziemy cały rok czekać.
Dołącz do jakiegoś teamu.
Jesteśmy w jednym. Nie możesz zmienić.
Dawaj do czerwonych.
Ale nie możesz.
Chodź na czerwone.
Ty co jest?
No łosp jest.
O. A dlaczego masz takiego skina, takiego czarnego?
To jest no Batman. Sam mi go przecież ustawiłeś.
Ja ci nic nie ustawiałem.
A ty czemu zrobiłeś swojego skina w pikselu?
Jakiego? Bo kocham Painta. Kocham Painta całym sercem.
Naprawdę?
Nie.
Mm, wiedziałem.
Żartuję.
Policjant!
Nie.
Karolek dwa, jeden, trzy.
dwa, jeden, trzy, siedem. Ty to, kurde, Gordon i ty.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, panie.
Karolek dwa, jeden, trzy, siedem.
Karolek można też powiedzieć.
Karamesi, karamesi, karamesi.
Tu ten fajno ma... O, fajnie ma ten...
Za ile się rozpoczną? Ile trzeba czekać?
Spider-Man? A to co to jest?
Milionerka to pewnie ma M V P. A nie.
Która? Ja to Kamil? jeden, dwa, trzy?
Jaki Kamil.
A tu kto to jeszcze dołączył? Ja to Kamil?
Uuu, Maryś.
Milion, milionerka, a no rzeczywiście widać tę milionerkę.
Milionerka dwa, jeden, trzy, siedem.
Szymon zero dziewięć zero cztery. Dziwny też. Ja sobie tam Matikox nazwałem, bo tam fajnie to. A ty masz gildię papieża. Tak się mówi.
Nie.
A mo, a czyta się, znaczy wiesz, no tam masz napis, tak się pisze, a czy, czyta się gildia papieża.
Surprise. Mm-hmm.
No ale wierzysz, no.
Niestety nie gramy z milionerką.
A z kim? A tam będzie bez tej milionerki. A po co nam miliony?
Milionerka dasz hajs?
Po co nam miliony? Czekaj, po ulepszenia są. Tak.
Hajs?
Dobra, ty tam Typciu obudowuj łóżko lub ja tutaj szybko obronę łóżka zrobię.
Ten I'm Kamil to jakiś fucking idiot. Kurwa, ale tu jest tak dziwnie poustawione te sklepy, że nie wiem. Ja nie umiem grać. I ten...
Ja też tam nie umiem grać.
Ale chodź...
Właśnie walnąłem w glebę.
Ta, pa, wszyscy spadają. Wy się budować nie umiecie.
Nie, bo ja w glebę spadłem. Dobra.
Kurde, ja też nie umiem się budować. Kij i tak najwięcej budowań.
Dobra, no to... E, słuchajcie widzowie. Będziemy grać, ale no ja to, ja to dopiero co zacząłem karierę w Minecrafcie, bo ja dopiero mam, nie, sześć latek, no, więc wiecie.
Jakie sześć latek?
No sześć. No.
Jakie sześć? Sześć do góry nogami.
A, dziewięć, no, dziewięć latek. Ja dopiero co karierę w grze zacząłem robić, więc dlatego będę, no, będę grał. Z Kamilem tutaj, moim e, bratem.
Nie mam niestety na imię Kamil. Kiedyś zdradzę wam moje imię, ale na pewno nie teraz.
O, no tak.
Kamil to moje <laughs> przezwisko w szkole, bo tak mam na drugie imię.
A, rzeczywiście. Dobra, ja już tu się, ja już się biorę za, ja biorę się za most.
Żółte to jakieś pedały obudowały się endstone'em.
Dobra, to ja, ja idę na,
Dobra, zamknij mordę, endstone'em się obudowały.
ja idę na żółtych. Okej?
To na żółtych ja lecę, nie?
Na żółtych to ja lecę z tobą, okej?
No to leć, bo cię nie widzę jakoś. Ty chyba lecisz nie na tą drużynę, co trzeba.
Czekaj, to ja może pójdę, ja lecę na zielonych.
Ile tu osób cheatuje? Ja nie mogę.
Dobra, lecę na zielonych z moim koksikiem. Cy Inkami. Znam go. Dobra, ja się buduję do góry, żeby mi ten, żeby mi beda nie zniszczyli. O, no, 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 no! Dobra, ja idę. No chodź tu, chodź tu, no. Dawaj, dawaj.
Ale ja jestem idiotą. Ale ja jestem idiotą. Dlaczego ja w ogóle nagrywam ten odcinek?
Czemu? Czemu idiotą jesteś? Jesteś dobrym graczem, no to o co ci chodzi, co?
Ja jestem dobrym graczem.
Ta, ta, ta.
Obiecuję widzowie.
Umarłem. Wypchnęli mnie, bo szło, szło na mnie czterech. No to nie miałem...
Miałeś szansę. Fomi jakoś dał radę.
Z... Zostałem... Yy...
Fomi dał radę, a ty nie dasz.
Zostałem wypchnięty przez Karolka, tego policjanta, tego.
Karolek spuścił ci w pi. Dobra, nieważne. S-
Ale fajną mamy w ogóle bazę, co nie? Wiesz, o co mi chodzi, nie?
Powiedzmy, jest ktoś otwarty? Ten, ma ktoś most zbudowany?
Ej, chyba my tylko.
Ale nie, nie, nie. Zieloni mają i ja do żółtych się budowałem.
To ja idę z tobą tam do żółtych, tylko nie wiem, po której oni stronie są, wiesz?
Jak ja klikam?
Czekaj, chyba tutaj jest ten miejsce. O, tutaj, tak, wiem. Ja idę na żółtych, znaczy nie, ja idę na...
Ja idę. Dobra, chodź, pomożesz mi.
Idę na zielonych, no na zielonych.
Ho na żółtych, ho na żółtych.
Ale nie wiem, którym to ja już idę, nie?
No skurde!
Idę na żółtych, co? Idę na żółtych, idę na żółtych, mówię, powtarzam, idę na żółtych, idę na żółtych. Jestem na żółtych już.
No to pokonaj ich tam.
No dobra, dobra, to już tutaj będę zniszczy, czekaj, to będzie trudno.
Nie zniszczysz.
Nie, bo nie mam z tego stresu czy tego.
No wiem, dlatego zbieram, ale jestem głupim idiotą.
To będę, będę z nimi walczył.
Jestem taki kurde głupi, ty, ja uzbieram dwadzieścia sześć. Gracja.
Udaję, że będę udawał, że robię z nim soja, a tak to
I tak ci nikt nie wierzy. Zaczekaj tam na górze, nie? Ja już idę.
to chodź.
Sojusz się z nimi. No po co spadasz ty tempo?
Ty mnie widzisz?
<clears throat> No. Chłopie, ja gram na jakichś ośmieczankach.
No. Nie, bo myślałem, że chcesz pomocy. Dobra. Dobra, zielony bierze ich, ja też, ja też ich biorę.
Nie bierz, bo umrzesz.
Zabiłem jednego, zabiłem. O, ten, ten, ten to jest wojan, ten nie z łuku, ten nie z łuku. Czekaj, idę, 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 idę.
Dasz radę?
Sypnąłem go! Widzisz? Widziałeś?
Chowaj się, bo będzie bił, nie?
Dobra. Za, zabiłem dwóch i...
Jak tu cofa na tym serwerze?
Zabiłem dwóch i ktoś mnie też zabił. Kocham.
Kup, kup sobie lepszą myszkę, jak cię nie stać, bo ty jesteś niemiły i tego typu.
Wiesz, że ja mam zwyczajną myszkę?
Ale nie do ciebie mówię, do żółtego, bo ja go gonię, nie?
Ale wiesz... Co to jest?
Kto to do mnie dzwoni? Nie wiem, nie znam go.
Dobra, no to gramy dalej. Kamil przynajmniej... Yy, tak będę do ciebie mówił.
Dobra, rozwaliłem żółtych.
Kamil... Ja, ja rozwaliłem...
Jestem jakimś geniuszem, rozwaliłem żółtych.
Yy, ja, ja rozwaliłem tylko ja i dwoma zabójstwami ich zepsułem, no wiesz. Dobra, teraz dawaj na zielonych.
Czekaj, ja ten. Kurde, co mi tak telefon brzęczy?
Że ja idę na... Idę na morskich, okej? Znaczy, znaczy idę na tych.
Okej, let's go.
Na zielonych.
I na zielonych wal.
Idę na... Ja walę na zielonych tak samo, dobra.
Ja tak samo.
Ja też tak samo.
Dlaczego tu nie ma niebieskich, tylko są morsy? Ty nie masz zielonych.
Morscy morsują, hehe.
Czemu gadasz, że idziesz na zielonych, jak nie ma zielonych?
Co? Co nie ma? To dawaj na morskich.
Nie, są.
I co?
Mówię, że nie ma.
To dawaj na morskich.
Morski jeden... Aha, to ty tak szłeś jak ten... Pa, rozwaliłem cały żółty, jestem pofleksowany, bo... Ja...
A ja, ja tylko z- zabiłem dwie osoby na razie.
Tu, tu, tu.
Dobra, dawaj na morskich.
Dotarło?
Co?
Ulepszenie na miecze?
E, dzięki, dzięki.
Przecież to dla wszystkich kupiłem.
Ale dzięki.
Bo głodny może być tylko.
Dobra, ja z moim tu koleżką idę na, idę na, idę na morskich, idę na morskich, idę na morskich.
Ty, ja mam od morskich prostą drogę.
A to są czerwoni, ja...
Ty, morscy ma się podbudowali jak idioci.
No to ja idę do nich.
Ty, ja zaraz rozwalę morskich.
Ja atakuję morskich też.
Ale nie, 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 ja ich od boku rozwalę. Przejmijcie ich, zajmijcie uwagę morskich.
Ja, ja idę z tobą, ja idę z tobą.
Ja idę na tych, ja idę na morskich.
Ty, nie mają beda?
Mają już? To ja, ja, to tego...
No. To rozwaliłem im. No kurde, macie.
Mo- mogę jednego z- zabić? Dobra, idę tam. Cześć. Lepiej, lepiej było, jakbym miał T N T i Jumpa, ale nie mam.
Kurde.
Nie stać się.
Kurde, te morskie szmaty prawie mnie porobiły.
Co?
No, ale na szczęście ten.
Że żadnego nie zabiłeś na razie.
No. To znaczy jeden zabił.
Kogo zabił?
I puch, pyk, tyk, myk! Pyk, tyk, myk! Dostał strefę, zleciał, zawaliście. No kurde, jak żyje? Co oni tak żyją? To tobie tak dupa brzęczy, czy mi?
Chyba tam.
Ty, ale się wkurli, <clears throat> wkurzyli. Ale warto było im beda zniszczyć, bo tak to będą figlować.
Dobra, lecę. Ja już dwóch tutaj, za chwilę będę miał trzy. Dobra, lecę na nich. Muszę uważać.
Kurde, pierdol się.
Idę i coś prawie mi... Coś prawie tego.
Jakie koksy zjedli, wszystko zjedli.
Dobra, idę im zniszczyć łóżko.
Ja już zniszczyłem morskim. Tylko dwóch morskich zostało, bo resztę zabiłem. A nie.
Nie, nie, te, ten spadł przecież, to ja, ja idę, ja idę zabić, okej?
Spadł, no.
Ja idę ich zabić, okej?
Nie dasz rady sam.
Dobra, widzę jednego, to tu już idę na niego. Co tam jest łuku, panie?
Dobra. Ty, ja zniszczyłem w sumie dwóm beda i zabiłem jedną osobę. <laughs> Pewnie siebie samego.
Co jest? No co jest? Ale i tak to, tą, tą rundkę wygramy na pewno.
No, chyba że się sfokusują.
Czyli?
Że będą tak wykupują wszystkie rzeczy, nie? Diaksowe i tego typu.
No.
I będą nie mili tego typu.
A.
Zabiorę im te i wyrzucę.
Te, tego typu tego.
Szmaragdy.
Dobra, ja znowu idę na morskich, bo spadłem przez to.
Kurde, głupie. Głupie mają wymach. Zamachy robią.
Po co oni ten most robią?
When you... Tu, tu, tu.
A oni później myślą, że mi się chce po tych chodzić.
Tu, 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 tu.
Ej, a ty masz ten tekstur pack z kaczuszką?
Nie, mam z twoją babcią.
Wiem, że masz kaczuszką, ja też mam kaczuszką.
Skąd ty wiesz, jak ty nie widzisz mojego komputera?
E, no, ale no wiesz, to mam takie same tekstur packi, bo widać twój tekstur pack.
Przecież. No. Szkoda, że musiałeś pojechać do tego Krakowa.
A no szkoda, no. Szkoda, że nie mogę, możemy się bawić jak brat z bratem.
No.
Ale no, wrócę za chwilę.
Chodź tu, Robin Hoodzie, głupi, szmato głupia. No chodź tu, Robin Hoodzie. Dobiję jednego, dobiłem i drugi, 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 drugi. Czy dobiję, czy dobiję, czy dobiję, czy dobiję? Kurde, miał jedno serduszko, bym wy, byśmy wygrali.
Idę, idę, idę na tego, idę na tego ostatniego morskiego.
Chłopie, ten oto nubek zwykły.
Mo- mogę iść na ostatniego morskiego?
No idź, chcę ci zabrania.
Dobra, to idę. Czyli to są zieloni.
Ja nie mogę, ale bym go rozwalił. Jakim ja jestem głupim debilem.
Ja idę na morskich, idę na morskich, idę na morskich.
Wiesz, dlaczego przegrałem? Bo on zrespił to gówno głupie. Pa, robię trolla wam.
No.
No.
Czemu na swojej drużynie? Dobra, idę na morskich, już morskich nie będzie.
Ja już jestem szybciej u morski.
Poczekaj, mogę ja...
Kij, on zaraz idzie. Dawaj od dwóch.
Idzie na mnie, idzie na mnie.
Od, dawaj, zepniesz go? Czy on ci wpierdzieli?
Zepnąłem go!
No, G G, to się kurwa nazywa gra. Ty też spierdzielaj.
Czemu?
Trzy! Kurde. No. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Matikoxem, no to zostawcie te piętnaście łapek, poproś ich.
Może czternaście nawet.
No czternaście chociaż. Świetnie by było. Dobra, nara.
No pa.